Witam Państwa jeszcze nie w programie Gwiazdy tańczą na lodzie, to dopiero jego preludium, ale proszę zostać z nami, bo i tu będzie bardzo ciekawie. Obok mnie męska część naszego jury. Tak jest, Tomasz Jacyków, Włodzimierz Szaranowicz.
Państwa.
Niepokorni, surowi, subiektywni, to właśnie oni, panowie. Ostatni program wzbudził, delikatnie rzecz ujmując, sporo kontrowersji, która teraz wzrok mój kieruje w stronę Tomka. W dużej mierze za waszą sprawą. W wielu momentach słowo dyplomacja w ogóle nie istniało.
No cóż, to jest show. Ja perlę zdania jak z pereł kolie. Jestem stylistą, nie dyplomatą.
Stylista, nie dyplomata, Tomasz Jacyków, Włodzimierz Szaranowicz, dziennikarz sportowy, urodzony dyplomata, Włodku.
Może tak, ale taką rolę mam w tym programie. Chciałem powiedzieć, że te ostatnie wydarzenia trochę przypomniały mi dwór króla Ludwika XIV. Piękne kobiety, jedna królowa, ale metresy, które chciały coś wytrzeć z łask króla, tutaj akurat z łask widowni państwa. No zobaczymy, bo widać było, że czasami sięgały po metody, które być może na każdym dworze są częste.
Dwór Ludwika XIV, tam gdzieś na horyzoncie ścięcie było, jeśli dobrze pamiętam, gilotyna. Jesteście gotowi na spotkanie z nimi? Oko w oko? Jesteście gotowi? Nasi jurorzy. Pozostańcie Państwo z nami, za moment wracamy. Gwiazdy tańczą na lodzie, trzecia edycja tego programu, czy druga jej odsłona. Drugi tydzień, drugi program będzie mniej kontrowersyjny od tego piątku tydzień temu. Bądźcie Państwo z nami.
11 par znów jest gotowych do walki. Za nimi emocje pierwszych występów, pierwszych ocen, a także pierwszych porażek. Jedna para odpadła z programu. Pozostałe przez tydzień przygotowywały się do walki o państwa uznanie. Walki na krawędzi.
Dziękuję wieczoru.
No Gosiu, często pytasz konia o radę, trochę się zaprzyjaźniliście w programie. Powiedz mi, jak oceniasz jego występ?
No świetnie, po prostu jestem jego wielką fanką.
Wesoło.
Po prostu potrafi rozbawić każdego, ma wrodzony talent.
Chodź, chodź Agatka.
Tak, wrodzony talent, to prawda. Proszę Państwa, jeśli Konio Wam się spodobał, uważacie też, że ma wrodzony talent, bardzo Was proszę, głosujcie na niego, wyślijcie czwórkę pod numer 7350, bo w ten sposób Konio, który tutaj właśnie stoi, zostanie z nami do następnego tygodnia, a może i do końca programu. Poza tym, jeśli będziecie głosować, wygracie aż 60 tysięcy złotych.
Włodzimierz Szaranowicz, Doda, Tomasz Jacyków i Renata Aleksander. W pierwszej rundzie nie dali się obłaskawić pochlebstwami. Zobaczymy, co mówią o nich gwiazdy z rundy drugiej.
Jest to jakaś straszna komisja, która po prostu katuje. A myślę, że no, znaczy też doceniają to, że tych, co jeżdżą tak naprawdę, nie? Czy nie?
Tak, tak.
Bardzo lubię to, jak ktoś mi mówi rzeczywiście, nad czym mam popracować, bo to jest ważne. No wiadomo, <laughs> że to jest po prostu jeszcze taniec łamaniec, ale na taką krytykę lubię.
No, Doda jest osobą, która ma charakter i mam wrażenie, że nie jest osobą aż tak kontrowersyjną, jakby się wydawało.
Ja nie oczekuję od jurorów punktacji, naprawdę. W tym odcinku każdy może mi dać zero. Nie oczekuję tego, bo nie tańczę dla nich, tańczę dla widzów, Boże.
Tomasz Jacyków przyznaje się do tego, że nie zna się na tańca i chwała mu za to, że jest w 100% szczery, skupia się na estetyce, na tym, jak wyglądamy.
Zdaje się, że bardziej na razie sugerował się moją posturą niż tym, co reprezentowałem na lodzie, więc tutaj chyba nie do końca bym się zgodził z jego opinią.
Renata bardzo konkretna i skupiająca się na tym, co ma
Skupiająca się na jeździe.
Co na to jurorzy? Sprawdźmy. Oto nasze gwiazdy. Delikatna stokrotka na lodowej rabatce. Gosia Andrzejewicz i Nicolas Kigen. Ekspresja, która kruszy lód. Michał Milowicz oraz Michaela Krucka. Niewątpliwie góralski temperament. Kasia Zielińska z Filipem Bernadowskim. Romantyczny, ale rozważny. Conrado Moreno i Magda Komorowska. Zapatrzona w siebie. Jolanta Rutowicz z Łukaszem Dziubkiem.
Proszę Państwa, Tomek Jacyków w poprzednim programie porównał ją do delikatnej stokrotki. Przyznacie Państwo, że trafnie. Zobaczymy, czy stokrotka przejdzie metamorfozę i zamieni się w piękną różę. Słowiańska melodia na pewno będzie temu sprzyjać. Gosia Andrzejewicz i Nicolas Kigen.
Nasz drugi program jest bardziej skomplikowany łyżwiarsko. Z pewnością będzie widać znaczący postęp. W naszym pierwszym programie postawiliśmy na zmysłowość. Teraz pokażemy więcej energii.
Specjalnie mi dają taką muzykę, żebym pokonała po prostu tą swoją jakąś spokojność, łagodność we wnętrzu i po prostu pokazała swoją taką energiczną stronę.
Jesus.
The biggest thing with her is she's not an athlete.
Największym problemem Gosi jest fakt, iż nie jest sportowcem.
To push through when it hurts, you know, she's covered in bruises and she hurts.
Przełamać ból, zapomnieć o siniakach, to wcale nie jest proste.
And she doesn't have the mentality to just like forget about it and keep going.
Musi sobie trochę ponarzekać.
She wants to sit and be like,
Jezus Maria. Słuchajcie, no po prostu naprawdę cały czas mam tutaj pod spodem wielki strup. Zobaczcie, ja cały czas mam przecież pas tutaj. Tak, proszę, mam pas, bo mam stłuczone żebro. Oczywiście jest dużo bólu, ale myślę, że warto.
Gosia Andrzejewicz, Nikolas Kigen. Na twarzy Gosi zupełnie nie widać bólu, nie widać też zmęczenia. Właśnie tego słowa mi brakowało. Werwę rosyjskiej krasawicy będzie oceniał rzecz jasna Tomasz Jacyków. Proszę.
Powiem tak, ach pączek, eklerka, bajaderka, kruche ciasteczko. Bardzo mi się podobało. Uważam, że naprawdę, Gosiu, jakby na temat twojego stylu wypowiedziałem się wielokrotnie. Robisz fantastyczne postępy na lodzie. Uważam, że nie wiem, czy są tu twoi rodzice, ale powinni być absolutnie z ciebie dumni. Moje gratulacje.
W zeszłym tygodniu była stokrotką, teraz w elementy cukiernicze poszliśmy. Doda.
Ja?
Tak.
Ja też uważam, że robisz fantastyczne postępy.
Pięknie, <laughs> dziękuję bardzo. Poproszę o punkty Włodzimierz Szaranowicz.
Ja bym dołożył, że zagrała twoja słowiańska dusza, że to było ładne, takie z dobrym przekazem. A poza tym myślę, że partner twój doskonale wie, no pain, no gain, że bez bólu nie ma postępów, wam to wychodzi. 7 punktów.
7 punktów Włodzimierz Szaranowicz. Punkty?
7.
7 punktów również od Dody. Konsekwentna jest, chociaż raz się wyłamała.
7 punktów.
7 punktów od Tomka i Renata Aleksander, ale oczywiście najpierw zanim punkty to figura obowiązkowa.
Tak, ty каталась как красавица na lidu. To znaczy mam nadzieję, że wszyscy widzieli, że było to naprawdę ładne i zobaczmy obowiązkowy element. I jazda przodem. Popatrzcie, jedna ręka jest w górze, czyli jest to utrudniony element o tym, że się trzymamy tylko jedną ręką.
Mniej niż 7 punktów pewnie nie będzie, no ale spójrzmy.
No właśnie. Widziałam tutaj jeden w wypadzie, widziałam jeden błąd, widziałam.
Renatko. 3 siódemki i czwarta ocena to 5.
Muszę dać 5.
3 siódemki i piątka. Średnia dla Gosi i Nika? 6,5 punktu. Bardzo dobrze. Pięknie dziękuję. Pogratulować.
Konio, jesteś niezmiennie zafascynowany Gosią Andrzejewicz. Co byś jej szepnął na ucho teraz?
Ja bym Gosi szepnął, że ją bardzo lubię, bardzo chętnie pójdę z nią do zoo na spacer, przytulę się do niej w jakimś intymnym miejscu, ale też chciałem powiedzieć, że nie jestem koniem, tylko Dodą i bardzo cię polubiłam, Justynko.
Wow. Ha, przepraszam, rzeczywiście jesteś podobny.
Jesteś dla mnie lepszą wokalistką niż Stachurski i Ewelina Flinta razem wzięci.
Dziękuję ci, kochanie.
No to hejka, ale piątka, co Justynka?
Jesteś taka miła, nareszcie.
Na zgodę, na zgodę, no dzięki.
Piąteczka. Mua, mua, mua. Gosiu, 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 bo tu się zagadaliśmy z koniem, twoim przyjacielem. Powiedz mi, kochana, zadowolona?
Bardzo zadowolona, Tomku.
Co tutaj mamy?
Ja mam nadzieję, że nasz konflikt już jest dawno zakończony.
Co my tu mamy, proszę Państwa?
Ja mam dla ciebie prezenty, słuchaj.
Tak, kończmy konflikty, proszę Państwa, bo jest naprawdę fajnie, jak jest miło.
Tak. Mam dla ciebie moje zdjęcie z autografem, abyś mógł powiesić sobie nad łóżkiem.
Tomek, czy ty to widzisz? Przecież to jest fantastyczny prezent.
I oczywiście moją płytę, lustro.
Boże, czy to jest próba przekupstwa?
Proszę bardzo, to dla ciebie, dziękuję.
Nie, po prostu Małgosia naprawdę cię polubiła, bo to jest miła i fajna dziewczyna, Tomku. Nie bądź taki złośliwy. Jeśli chcecie, żeby Małgosia została z nami w programie, wysyłajcie SMS o treści 5 pod numer 7350. To głos na Gosię i Nika i szansa na wygranie 60 tysięcy złotych. Takie pieniądze można zdobyć tylko u nas, proszę Państwa. Głosujcie!
Zbliża się decydujący moment tej rundy dzisiejszego wieczoru.
Linie do głosowania, proszę Państwa, zostały już zamknięte.
Za chwilę dowiemy się, kto jest autorem wielkiej porażki drugiej rundy.
I kto o swoją przyszłość będzie musiał walczyć na lodzie raz jeszcze.
Walczyć z Rafałem Cieszyńskim i Eleną Sokolową. Szanowni Państwo, gwiazdy są już gotowe na werdykt.
Prosimy Gosię Andrzejewicz i Kasię Zielińską.
Gosia Andrzejewicz.
I Kasia Zielińska.
Jurorzy byli tutaj zgodni. Było pięknie. Dla Tomasza Gosia była dzisiaj bajaderką. Tu nas zaskoczyłeś. Pistolet Kasi Zielińskiej, która też zatańczyła pięknie, działał jak dynamit. Znakomicie zatańczyli naprawdę. Niezwykle trudny taniec. Chwała im za to. Ale obie pary zobaczymy za tydzień w programie.
Wow, brawo!
Gratulacje.